Nudzi mi się. Może byśmy się w coś pobawili.
Mega nudy.
Może byśmy zrobili jakieś przedstawienie.
Super pomysł.
Zaprośmy jeszcze Marysię, Tomka i Kubę. Co ty na to?
Dobry plan. O, może jakieś mity zrobimy.
Teraz historia Prometeusza i Zeusa. Rzecz dzieje się dawno temu, w czasach, kiedy ludzie nie wiedzieli, jak rozpalać ogień.
Zimno nam, marzniemy.
Byłoby lepiej, gdybyśmy mieli ogień.
Ale tylko Zeus wie, jak się go rozpala.
Nie wiem, czy nas nauczy.
A może go grzecznie poprosimy?
O wielki Zeusie, panie błyskawic i burz, przybywam z prośbą w imieniu ludzi.
Czego znowu chcą? Więcej deszczu? Mniej deszczu?
Nie, myślałem raczej o ogniu.
Ogień dla śmiertelników? Ha, ha, ha! Dobre sobie. Co oni z nim zrobią? Odmawiam! Prometeuszu, odejdź!
Jednak Prometeusz nie odszedł. Czekał, aż zapadnie noc i wszyscy zasnęli. Zakradł się do kuźni Hefajstosa i znalazł niewielką pochodnię. Wziął ją i rzekł.
Hefajstosie, pożyczę sobie ten ogień na chwilkę.
Prometeusz bierze ogień i rusza na ziemię. Nad ranem ludzie mają już pierwsze ogniska, pieką chleb i topią metal. Zeus budzi się.
Ukradłeś mi ogień!
Ale Zeusie, nie przesadzaj! To był mały płomyczek.
Wziąłeś co nie twoje, a jeszcze bawiłeś się ogniem. Zostaniesz ukarany.
Na rozkaz Zeusa zakuto Prometeusza w kajdany. Na zawsze! Przykuto go do skały, a orzeł wyjadał mu codziennie wątrobę. Morał z tego taki. Kto kradnie, będzie ukarany. Mit o Syzyfie. Syzyf był królem Koryntu. Sprytny, przebiegły. Uważał, że jest mądrzejszy od bogów, w szczególności mądrzejszy od Zeusa. Ale czy można oszukać samego Zeusa?
Syzyfie, naraziłeś się Zeusowi. Wściekł się, że zdradziłeś jego tajemnicę ludziom.
Zeus się zawsze gniewa. To nic nowego.
Jestem Zeus, władca bogów i pan piorunów. Syzyfie, myślałeś, że mnie możesz przechytrzyć?
Ja? Nigdy! Ja po prostu lubię mieć przewagę.
Za twoją pychę czeka cię surowa kara. Hermesie, zabierz go do Hadesu.
Witaj, Syzyfie. Mam dla ciebie wyjątkowe zadanie.
Zadanie brzmi nie najgorzej.
O tak! Będziesz wtaczał ogromny głaz na szczyt góry.
Nic trudnego. Zaraz się z tym uporam. Tak myślisz? Za każdym razem, kiedy dotrzesz na szczyt, głaz spadnie na dół i będziesz zaczynał od nowa.
Jeszcze trochę.
Czemu to zrobiliście?
I tak już zawsze, dzień po dniu, rok po roku, bez końca.